Tak? Jak wyhodować dorodną matkę? Proszę Państwa, już mówię. Pierwsza rzecz, jak wierzymy w swoje pszczoły, że są ok, to możemy bazować na własnej. Ja się nigdy nie zgadzałem. Kiedyś troszkę wierzyłem w słowo pisane, bo naukowcy to tak wierzyłem, powiem szczerze, na przykład ja byłem fanem inseminacji. Ja wierzyłem, że inseminacja to będzie taki postęp, bo wszędzie pisało, że to jest gwarancja, ogromna powtarzalność, ogromna miodność, ogromna siła. No i na studiach powiedziałem profesorowi Bączeckiemu, mojemu mistrzowi, że w swojej pasiece to tylko będę miał inseminację. Mówi: Czarek, uspokój się. To jest technologia niedopracowana, one są gorsze, dużo gorsze i dla mnie to był szok. To tak jak ja wierzę, że Polacy są najwspanialszą nacją i ktoś mówi, że nie jesteśmy taki święci. Szok. Trafiłem do instytutu i co roku się przekonywałem. Własna pasieka często przyniedbana, a rodziny 2-3 razy silniejsze. Przychodzi maj, w instytucie ze 100 rodzin nie jestem w stanie wybrać 5-10 do wychowu, muszę prywatne przywozić, żeby robić wychów dla instytutu, bo to jest dziadostwo. Żywotność pszczół ma marna, a teraz nie wymienię hodowcy, kiedyś się szczycił, że jest największy w Europie. Pojechałem do niego, no jak ta pasieka i tak dalej, te matki inseminowane, sprzedaje, gigantyczny biznes. Pytam się, a w swojej prywatnej to masz inseminowane czy naturalne? Nie, to prywatne, inseminowane? <laughs> Ja muszę mieć pszczoły do wychowu, na odkłady. No to w prywatnej to tak jak dowcip z Żydami, że się spotykają tam trzech Żydów, mówi jeden, co robi twój syn? Mój buduje socjalizm w Polsce. O, to dobrze, dobrze. Twój komunizm w Związku Radzieckim, jeszcze lepiej. A twój mieszka w Izraelu. Buduje socjalizm czy komunizm? Mówi, no co ty, we własnym kraju? <laughs> No to tak, producenci matek inseminowanych. Nie, zaraz, zaraz. To teraz jak wyhodować dorodną matkę? Zaraz zobaczę, która prezentacja byłaby najciekawsza. Myślę, że może to będzie to najlepsze. Tak, to może będzie ta najlepsza, bo tam mam różne. Teraz jak wyhodować dorodną matkę? Rzeczy, które mi się... Projektowanie przejścia, które pokaz slajdów już. Od początku. Proszę Państwa, trzeba naśladować po prostu naturę. Matki cichej wymiany i rojowe wskazują, co jest dobre. Pierwsza rzecz. Wychów stosunkowo wcześnie. Ja akurat jak sprzedaję na rynek, jak jest zapotrzebowanie, to zaczynam i super wcześnie i super późno. Ja nie polecam super wczesnych matek i super późnych, ale jak jest jakieś zapotrzebowanie, ale powinno się bazować podstawową pulę matek wymienić w maju, dokończyć wymianę w czerwcu. Na koniec lipy matka ma być przyjęta i rozczerwiona. Rzeczy, które omówiłem, nie będę, chów i hodowla to oczywiście pomijam, że matka ma dwa składniki, które decyduje, żeby ona była dobra. Wartość hodowlana i wartość użytkowa, zwana też biologiczna. Wartość hodowlana to, co ma w genach po matce i trutniu, który unasienił tą matkę, czyli po rodzicach. Wartość użytkowa To jest ta miodność i inne cechy, które są z nią związane albo dla nas są cenne, na przykład trzymanie się plastrów, łagodność, zimotrwałość, które też ma cechy genetyczne, ale niektóre na przykład łagodność wcale nie musi być powiązana, może nie być złą cechą, ale komuś nie odpowiada, mi nie odpowiada. Genetyka. No pomijam, że się dzieje molekularno-populacyjno, molekularno odrzucam, tym się nie będziemy zajmować, bo to jest ta budowa DNA, RNA, tylko populacyjna. Populacja to jest w skrócie frekwencja genów populacji, złych, dobrych, średnich, jak ją zmieniać lepiej. Czyli my tylko się zajmujemy genetyką populacji. Wartość hodowlanych. Mówiłem już, że wartość hodowlana najważniejsza jest to matek zawodowych reprodukcyjnych, a w przypadku pni użytkowych, które mają produkować miód, czy tam odkłady, to jest przede wszystkim strona mateczna i niewielki udział strony ojcowskiej. Chociaż też nie warto byłoby i o to zadbać. Matka użytkowa. No, według obecnych pojęć matki hodowlane, które człowiek wyhodował i trzyma dla miodu, to matki użytkowe. I jak sprawić, żeby ona była dorodna? Pierwsza rzecz. Trzeba wyhodować ją po dobrej matce. Unasienić dobrymi trutniami. Nie dysponujemy trutowiskiem, to jak będziemy unasieniać się stosunkowo wcześnie, czyli jak w silnych rodzinach już latają trutnie, jak jest 20 stopni, a w średniakach są jeszcze niedojrzałe, a w słabych dopiero zaczynają chować czerw, to jest dobry moment. No chyba że dysponujemy albo dobrym inseminatorem, albo dobrym trutowiskiem. No, jest też coś takiego jak interakcja genotyp i środowisk, że nieraz dobra pszczoła u was się nie sprawdzi. Albo gdzieś słaba u was się sprawdzi. To też jest ciekawa rzecz, coś takiego jak integracja rodziny pszczelej, że matka może też specyficznie dodatkowo jeszcze podkręcać walory rodziny. Co wpływa na dobrą matkę? Proszę Państwa, a z 10-15 ważnych czynników, ale tylko zasygnalizuję te super, super najpraktyczniejsze, najważniejsze, które bardzo łatwo prostymi metodami uzyskać. Pora wychowu. Naśladujemy naturę. Najlepsze są matki wtedy, jak są intensywne rójki, bo to natura mówi, gdzie w danym przypadku kalendarz fenologiczny wpływa. No, na Lubelszczyźnie pierwsze rójki, realistycznie przy normalnej wiośnie, nie takie jak rok temu, to się zaczynają w pełni kwitnienia rzepaku. To jest w okolicach 10-15 maja i dotyczą dopiero najsilniejszych rodzin. W końcu maja mnóstwo rodzin może chcieć się rodzić. I to jest najlepsza pora wychowania. Pora unasieniania to się zgrywa z pewnym przesunięciem. To przesunięcie, to powiedziałem, wtedy powinno się zaczynać wychów matek, jak jest w rodzinach silnych, powiedzmy w 10-20%, przynajmniej połowę męskiej dłoni czerwiu trutowego, to jest decymetr kwadratowy 250 trutni, to już tych trutni jest dużo, na tyle, Że tych trutni starczy do unasienienia. Warunki w okresie wychowu. Proszę Państwa, mówię o warunkach pożytkowych i agrometeorologicznych. Ja robiłem to do pracy doktorskiej, której ze względu na konflikt z promotorem nie obroniłem, bo zaczął łobuz publikować moją pracę jako w renomowanych czasopismach pod swoim nazwiskiem i się ostaliśmy w niezgodzie. W każdym bądź razie ja analizowałem, co wpływa. Co jest najważniejsze, żeby matka była duża, dorodna, żeby była ciężka, miała dużo rurek jajnikowych, bo to wszystko jest ze sobą powiązane. Duża matka ma duży zbiorniczek nasienny, ma długie jajniki, ma dużo rurek jajnikowych, może produkować dużo jajeczek, może produkować dużo substancji matecznej, a dużo substancji matecznej będzie wpływać na nastrój roboczy, czyli matka ma być duża, jak największa. Też, tak jak mówię, ja tu w kuluarach mówiłem, że ja liczyłem, że ja wychowam gigantyczne matki, to będę... Jest pewien próg, że już się dużo nie zyskuje. To tak jakby selekcjonować pracownika naukowego na dużą głowę, nie? Czy to mają być jednak duża. Ja uważam, że w warunkach, jak się zapewni dobre warunki, to 200 mg to powinna być dziecinada, a 250 mg to powinien być standard. I matki mogą dochodzić do 300, a nie tak jak polska norma branżowa 180. I co bardzo jest ważne, ja tam analizowałem prawie 40 czynników, wszystko co się dało opisać, niektóre nawet absurdalne analizowałem, wszystko co się dało opisać i niektóre się nie potwierdziły albo odpowiednim testem statystycznym, tak zwaną regresję kroczącą, to nie jest tak istotne, ustaliłem, co jest najważniejsze. Warunki wychowu mają wpływ, powiedzmy, w 25, może w 30 na efektywność wychowu, czyli spory, ale nie taki duży. Największy wpływ ma rodzina wychowująca. Mówię tylko o dorodności biologicznej, pomijam całkowicie aspekt genetyczny, że ta matka jest po dobrej matce, że dobrymi trutniami, tylko o to, żeby była duża i dorodna. Jakie są dobre warunki wychowu? Jak jest dużo słońca, ciepła, naturalnego pożytku, ale niezbyt intensywnego, co praktycy już dawno wiedzieli, ale ja ustaliłem, ile tego pożytku ma być. Dzienny przybytek netto ma być od 10 do 70 deko. Lekkie chlapanie z plastrów, nie lanie się. Najgorszy wariant to bardzo dobry pożytek. To już lepszy jest brak pożytku, bo możemy go zrekompensować karmieniem. To jest troszkę gorzej tylko. I co jest dobrze? Dobrze, żeby 2 tygodnie przed wychowem już było dużo dni słonecznych, że pszczoły przynoszą nektar, ale przede wszystkim pyłek. Pyłek jest dużo ważniejszy od nektaru. Żeby już pokolenie pszczół było z dobrze dogranego szczeblu tego, które będzie karmił matki.
Teraz tak, to jest okres stres w czasie wychowu. Ma niewielki wpływ. Tu demonizują pszczelarze, że tam jak się podda larwy, to nie wolno zajrzeć. Kiedyś w jakiejś pasiece otwarłem daszek, tutaj pszczelarz, dzień histolizy. Straszna rzecz się stała, bo daszek, nawet się boją podkarmić pszczoły, bo dzień histolizy wypada, czyli 11 dzień rozwoju, to jest de facto 7 dni po poddaniu larw, bo to się liczy 3 dni jajo i tak przy założeniu, że poddajemy larwę 24 godzinną. I też wierzyłem w te bzdury. To troszkę szkodzi w ekstremalnych warunkach, jakbyśmy stukali matecznikami lub celowo je uszkadzali. Kiedyś miałem nadprodukcję matek, taką totalną nadprodukcję, że mi się tego gryzło po 300-400 dziennie. Myślę, kurczę, spróbujmy, co się stanie, jak celowo pojadę do pasieki oddalonej o 20 km i przewiozę mateczniki dokładnie w dniu histolizy. Co prawda nie trząsłem nimi, no kolega kierował, otrzymałem blok styropianowy, tam było tych mateczników ze 300, ale z 5 km to było od cholery dziur. No proszę Państwa, średnio się mi nie wygryzało w cieplarce 10% matek w dniu histolizy przewożone na odcinku 20 km celowo. Ja się liczyłem, że mi wszystkie szlag trafi. Nie wygryzło się 15%. Troszkę gorzej. Czyli ten dzień histolizy jest kompletnie demonizowany. Oczywiście w rodzinie wychowującej, jak są mateczniki, nie szalejemy z dymem. Najlepiej, bo to może silne odymienie pszczół potrafi zakłócić funkcjonowanie rodziny nawet do 2 dni, do 48 godzin. Najlepiej to używać, ja używam woda i troszkę tych różnych olejków. Kiedyś pani Muszyńska robiła, teraz jest kilka firm i francuskie, i Wieś Olądzin. W sklepach są olejki, daje się tego parę kropelek, opryskiwacz ręczny, mgiełka i 90% przeglądów we wszystkich rodzinach to w ogóle podkurzacza nie używam i w ogóle nie chodzę z siatką, bo szybciej pracuję. Czyli dymienie jest 100 razy gorsze niż ten dzień histolizy, a przestawienie ramki delikatne to kompletnie nie ma wpływu. Teraz jest bardzo ważna rzecz. Liczba odciąganych mateczników. Podpatrujemy naturę. Mnóstwo producentów poddaje naraz do rodziny, gdzie w ogóle nie ma czerwiu otwartego, powiedzmy między 100 a 200 larw. To jest absurd. Jak nie ma czerwiu otwartego, to potrafią przyjąć 90%, na przykład 100, albo 120, albo 150. I matki wychodzą pchły 120 mg, 140, prawie 90% nie spełnia tej nędznej normy. Liczba odciąganych mateczników powinna być tyle, ile w naszych warunkach odciągają w trakcie rójki. W trakcie rójki są mateczniki na różnych etapach. Jajeczko, młoda larwa, stara larwa, pierwsza zasklepiona i dopiero wtedy rojek. I tych mateczników z reguły nie jest więcej już skrajnie jak 30-40 Ukrainek. Ja bym powiedział, dla mnie optimum jednej serii to 20-30. Poniżej 20 to trochę mało, a powyżej 30 lekko zaczyna spadać jakość matek. Ona może być jeszcze wysoka. Kolejna rzecz, bardzo ważna, też naturę.
Masa jajeczek. Właśnie tu chciałbym wręcz jako żart, nieraz to mówią jajka. Nie mówi się jajka. Albo jaja, albo jajeczka. Ja mówię jajeczka. Poprawna nazwa biologiczna to jajeczka lub jaja, a nie jajka. Jajka to ma kura. I byłem na jakimś wykładzie, jakiś prelegent z tytułem doktora habilitowanego, profesor nadzwyczajny, uporczywie mówił, że matka składa jajeczka o masie 0,167 mg i to wielokrotnie powtarzał i mówił, że tyle jajeczek, to tyle masy. No to tak jakbym ja powiedział, że każdy Polak żyje na przykład 75 lat, 2 miesiące i 3 dni. I to jest standard w Polsce. No, teoretycznie może w jakichś badaniach tak wyszło. Matka składa jajeczko o masie od 0,08 do 0,25 mg. Czyli najlżejsze jajeczka są 3 razy cięższe. Czy ta wielkość zarodku ma wpływ na wielkość matki? Pewien.